Dzień dobry. Chciałem Wam zaśpiewać, że wreszcie przyszedł maj i że zrobiło się gorąco, ale to nieprawda. Za oknem trzynaście stopni max, a i na majowej rozkładówce interesujących mnie premier gier na konsole jakby umiarkowanie. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Buzzgram i zaczynamy to bardzo krótkie zestawienie. Na początek polowanie na wampiry od studia Arkane, odpowiedzialnego wcześniej za takie tytuły jak Dishonored, Prey czy bardziej świeży Deathloop. W RedFall możecie zagrać solo albo w grupie do czterech graczy i patrząc na gameplay jestem zaintrygowany, jak to wyjdzie. Nastawiłem się na kolejny tytuł w stylu Back four Blood czy World War Z, ale wygląda to bardziej jak Far Cry połączone z innymi looter shooterami, bo zamiast konkretnej ścieżki mamy tu otwarty świat i możemy podchodzić do misji w wybrany przez nas sposób. Albo wpadamy strzelając na lewo i prawo, albo też staramy się podejść cichaczem. Oprócz polowań mamy tu także misje, które wymagają trochę więcej główkowania i chyba to przemawia do mnie najbardziej. Miasteczko RedFall będą mogli odwiedzić posiadacze P C-ów i Xboxów X oraz S już drugiego maja, czyli najprawdopodobniej już mogą, bo jest trzydziestego kwietnia, a ja nadal nie nagrałem tego materiału. A gra trafi prosto do Game Passa.
Oh shit, there's more! Got you!
Kiss your ass goodbye.
Jacob! Oh, thank God.
Come on, let's find the others and beat feet.
You know, RedFall used to look like it was straight out of a postcard. A picturesque island off the coast of Massachusetts. The bustling historic downtown, the seafront district, and the old lighthouse. Then, something happened.
czwartego maja na P C i PlayStation cztery oraz pięć wyjdzie przepięknie wyglądająca Kaku Ancient Seal, czyli zręcznościowa przygodówka z otwartym światem wypełniona potworami, starożytnymi ruinami i całą masą innych ciekawych miejsc do odwiedzenia, a także plemion do poznania. Bije mi od tej gry vibe ostatniej odsłony z serii Zelda, albo produkcji typu Fenyx Rising, czy może nawet trochę plajakową Keną? Będziemy mogli przekonać się już niedługo, jak jest naprawdę.
Także na czwartego maja została przełożona premiera interaktywnego filmu Mia and the Dragon Princess, o którym mówiłem w premierach kwietnia. Dzień później na P C, PlayStation pięć i nowe Xboxy trafi tytuł, którego premiery spodziewałbym się jakoś bliżej Halloween. Death or Treat to ręcznie rysowany hack and slashowy platformer dwa D z elementami rogalowymi, w którym mały duszek Scary stara się uratować Hollow Town. Wygląda to uroczo i bardzo dynamicznie. Ma się też podobno pojawić wersja na Xboxa One, PlayStation cztery i Switcha, ale w bliżej nieokreślonym terminie.
Pominę premierę najnowszej Zeldy, bo w sumie nie grałem jeszcze w poprzednią odsłonę, więc nawet nie wiem, czy bym się zainteresował tą instancją. Nie omieszkam natomiast wspomnieć o przepięknie wyglądającej jak na zdewastowaną ziemię grze After Us, która dwudziestego trzeciego maja trafi na P C, PlayStation pięć i Xbox X oraz S i w której będziemy zbierać dusze wymarłych gatunków zwierząt, śmigając Gają, duchem życia, biegając i ślizgając się po szczątkach cywilizacji.
Together with Private Division, we're bringing to life an exciting new title called After Us. Today, we're going to showcase just a glimpse of the desolate city district. At this point in the game, Gaia has awoken to find her world void of any life, and she sets off to find what remains. Gaia journeys through the world, alone, but there is still hope. And with this hope, Gaia can sing, calling out for signs of life in the world, and use her heart to interact with the environment around her. But this world is all-consuming and will challenge Gaia across her journey. Yet, if Gaia can succeed, there is still hope to restore life to the world.
A teraz przerywnik na coś do czytania, ale z obrazkami. dwudziestego czwartego będzie miał premierę pierwszy zeszyt komiksu opartego o grę Dead by Daylight. Będzie to prequel o pewnej grupie morderców, znanej fanom gry bliżej jako Legion. Ma być aż sześć wariantów okładki do pierwszego zeszytu i początkowo myślałem, że każdy wariant będzie zawierał kod na unikatowy strój, ale nie. Będzie kod, ale taki sam w każdym wariancie i nie na strój, ale na zawieszkę.
Skuszę się na ten tytuł, by sprawdzić, czy podpasuje mi styl graficzny, a jeżeli tak, to poczekam na wydanie zbiorcze, bo jakoś lepiej wyglądają na półce. A dwudziestego piątego wezwie nas nasz skarb, our precious! Kiedy to będziemy mieli możliwość przemierzania zacienionych zakamarków Śródziemia najbardziej dwulicowym typem w Mordorze i okolicach. The Lord of the Rings Gollum zabierze nas na skradanki dziejące się pomiędzy momentem, gdy Smeagol znalazł pierścień, a wydarzeniami z Władcy Pierścieni i będziemy mogli w to zagrać na P C, Playaki i Xy, a w bliżej nieokreślonej przyszłości podobno także na Switchu. Jestem ciekawy tej produkcji, chociaż przyznaję, że styl artystyczny, a szczególnie wygląd postaci, jakoś mi nie leży do końca. Napiszcie w komentarzach, co wy o nim sądzicie.
Cannot let this evil linger among us, Gandalf.
The Dark Lord. What did you tell him?
Nothing. We swears.
The Lord sent me, his emissary, to oversee matters in person. The creature, bring it back. Kill it, if need be.
We must find help. He mustn't see us. No, not him.
Don't be scared.
Także dwudziestego piątego będziemy mogli wsiąść do pociągu byle jakiego oraz zbudować nasze Railway Empire, kiedy to na Playaki, P C i Xboxy, gdzie wjedzie od razu do Game Passa i Switcha trafi druga część tej strategii ekonomicznej. Cóż mogę powiedzieć, trailer i tytuł mówią chyba same za siebie. Woziłem się z zamiarem kupienia części pierwszej od jakiegoś czasu już, ale skoro dwójka będzie w G P, to na pewno sprawdzę.
I tak przedstawia się mój majowy rozkład jazdy. Dzięki wszystkim, którzy wytrwali do ostatniej stacji i do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. A jeżeli podobał Wam się ten materiał, to wiecie, co z nim zrobić. Trzymajcie się. Cześć, cześć.